Sobie w postalka pogramy. Wgrałem sobie spolszczenie, żeby było tak, jak powinno to być. Okej, no to co, zaczynamy.
W mordę! Jezu! Gorąco tu jak w odbycie diabła. Kiedy przeprowadziliśmy się do piekła?
To ty nalegałeś, żebyśmy się tu przeprowadzili.
Kobieto, dragi kosztują. Czemu klima nie chodzi? Rozwalona. Ała cholera!
Jak już skończysz marudzić, to na lodówce jest lista spraw do załatwienia.
Jezu, kobieto! Gdzie mleko?
Na tej cholernej liście.
Umieszczę ciebie na tej cholernej liście. No żeż, durny pies!
Nie wypuszczaj psa!
Cholera!
I nie zapomnij o cieście migdałowym.
Dobra, dobra, nieważne. Niech zgadnę. To na pewno będzie ciekawy dzień. Spotkać się z Vincem. Miałem wczoraj niezłego kaca, ale chyba pamiętam, gdzie pracuję. Zgarnąć trochę forsy. Znakomicie. Aha, mam cię. Kupić mleko. Gdzie to było? O, jest!
Okej, jest już po intrze. Tutaj mamy jakąś listę rzeczy do wykonania.
<laughs> Stary, czego ci producenci gier dzisiaj nie wymyślą, żeby zarobić parę groszy, ale przynajmniej ma to walory edukacyjne.
Co to jest? Trening bezdomności dla dzieci. Nieźle. Czy tutaj na lewo jest gówno psa?
Dobra, to najpierw trzeba wziąć kasiory i kupić mleko. O, tutaj jest ten pies.
Wal się na ryj.
Dobra, idziemy po czek. Kicia! Chodź tu. W ogóle ma być odświeżenie tej gry Kickstarter i będzie odświeżenie tekstu. Ale nie będę czekał, bo jak patrzyłem na trailer, to tam za dużej różnicy nie ma. Takie drobne poprawki były.
Wal się na ryj.
Pierdol się.
Wal się na ryj. Oto bilecik.
Leję na łeb, kurwa. O ty!
Nie pchać się, starczy dla każdego.
Ten mi jeszcze przyklaskał. Ty też gin.
No kto by pomyślał?
Tępe chuje. Gdzie poczek? Gdzie poczek? Nie ma nikogo tutaj na recepcji. Aha. Tak, to jest normalne, że karabin normalnie tutaj sobie leży luzem. O, dzień dobry. Którędy to? Poczek.
Koleś, Vince chce się z tobą widzieć.
Dzięki.
Dzięki! Co?
Ej, stary, nie bierz tego do siebie, ale jesteś zwolniony.
Siema. Aha.
<laughs> Przecież dopiero wczoraj zacząłem. Twój czek jest u mnie na biurku. Idź go sobie weź.
No dobrze.
No i z bani.
Uwaga! Kto idzie ze mną? Dalej! Wszyscy za mną!
Oho, więcej tych chuj. Ty jesteś ze mną, czy nie? A, sorry. Pojebało mi się, sorry. Dobra, zmieniam na karabin. Chociaż... A dobra, dawaj karabin. Idę, idę.
Ała.
Kogoś.
Auć.
Oj, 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 oj. Healowanko, healowanko.
O.
Jestem narażony.
W mordę.
Dymek.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Ej, nie blokuj mnie! Posuń się. O, zginął. O, są tutaj, czekali na mnie.
Oto bilecik. Chyba powinienem uważać na tych ludzi. Bez dwóch zdań stanowią zagrożenie dla mojego zdrowia.
No raczej, nie inaczej. Czemu on jest cały we krwi? Co mój pimpek tu robi?
Wal się na ryj.
Ej!
Kur...
Nic kurwa nie zrobiłem. Dobra, jesteśmy już blisko? Tak, niedługo będzie bank. Nie wiem, nie widziałem. Ała. Smelt na palm.
Jest w nim coś zabawnego.
Rośnijcie kwiatki zdrowe.
Sikam na ciebie, babo. Umrzyj! Ta tabliczka nic nie daje. <laughs> Pięknie. Odsikam, bo... O, dzień dobry.
Heja. Dobrze, wprowadzamy zmiany. Już.
Dzięki.
Dzięki.
To jest napad!
O kurwa, bandyci.
Niech nikt się nie rusza, to nie będzie ofiar.
Ten jak zęby szczerzy tam. O ej. Umrę.
Dzisiaj jest pierwszy dzień końca waszego życia.
Sobie pozbieram tylko amunicję, jeżeli wam to nie przeszkadza. Dziękuję.
O Jezu, co tak capi?
Czy ktoś tu zarżnął kozę? Nie no, pytam serio.
Teraz weź i tu znajdź mleko. O, dobra, już mam. Tylko dla obsługi niewierni precz, Habib. Co to jest? <laughs> Tak poradzić. Apteczka, pany? A ty kurwa co tutaj robisz? Jest apteczka, jest!
A, no to chodziło. Zgaduję, że pula genetyczna na tym zadupiu się wyczerpała.
Jeszcze tu na lewo jest. A tutaj co tam jest? O, apteczki.
Już mi lepiej. Ała!
O ty. Ta się nie wydarła, ala la la la.
Trzymasz tu zwłoki? Może ktoś zapali zapałkę? Nie, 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 chwilunia. To kiepski pomysł. Szaleję na punkcie równych szans.
Dobra, poczekajmy chwilkę, niech policja mi zniknie. I będzie można w zasadzie wracać już na chatę?
Czas do domu.
Tak, do domu. Tak. Od razu mnie przeniosło. Stary wrócił z mlekiem.
Chodziłeś za pracą?
Tak, najwyraźniej mam ten bezpłatny urlop czy coś.
No to może zrobiłbyś dla mnie jeszcze parę rzeczy.
Parę rzeczy to ja tobie zrobię, kobieto.
Co mówiłeś?
Nic, kochanie, częstuj się mlekiem.
Mogę powiedzieć. Niewygodnie mi się siedzi, czas skończyć streama.